Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy przygodę w Tell Me... E, Tell Me Why? <laughs> Life is Strange chciałem powiedzieć. Z jakiegoś powodu cały czas to Tell Me Why mi się pojawia w głowie, kiedy myślę o tej grze. Chyba dlatego po prostu, że poprzednia seria od tych twórców właśnie to było Tell Me Why i gdzieś mi to cały czas utkwiło w głowie, z jakiegoś powodu to właśnie cały czas mi się pojawia jako ta pierwsza myśl. Natomiast to jest jednak Life is Strange e, True Colors.
Sorry about today.
Tutaj ciekawego, tutaj jakaś wściekłość się pojawiła.
It's not your fault. Why should one accident close all the trails? What a wasted vacation.
Yes, we're all suffering here.
Tak, ludzie generalnie to niestety mają takie podejście do spraw, które ich nie dotyczą, że po prostu myślą, że to ich nie dotyczy, w związku z czym bardziej się skupiają na jakichś swoich przemyśleniach dotyczących ich własnego życia, w tym przypadku wakacji nieudanych, pomimo tego, że tam no niestety ludzie umarli.
I think the trails will be closed for a while. Dying.
Ale jest to jednak też jakiś pokaz niewrażliwości i chyba braku empatii trochę moim zdaniem przynajmniej, no bo no na litość boską, ludzie tam umarli.
Try again.
To jest chyba troszkę jednak ważniejsze niż jakiekolwiek, e, jakiekolwiek wakacje. No dobra, ale tak chodzę w kółko i nie wiem, co mam robić w sumie. Investigate the flower shop. Dobra, musimy pójść do sklepu, do kwiaciarni. Tylko teraz tak, żebym ja pamiętał, to raczej w tamtą stronę jest kwiaciarnia. Tak mi się wydaje. Gdzie jest kwiaciarnia? To by było fenomenalnie. Natomiast, no oczywiście ja teraz będę tutaj strzelał w tej kwestii, no bo jak żeby było in, inaczej. E, chociaż tutaj są, to jest sztuka fajna, raczej nie. Tu jest jakiś sklepik, to są w ogóle lody, Avalanche Ice Cream. No Avalanche to jest kiepska nazwa w tym momencie, bo to lawina jest. Także tutaj są kwiatuszki, proszę bardzo. Let the flowers. Tutaj musimy przyjść i zobaczyć, co się ciekawego dzieje w sklepie z kwiatami w takim wypadku. Co się może stać w sklepie z kwiatami? Jaka tragedia mogła tutaj się pojawić? Nie wiem, być może kwiaty przerosły doniczki i trzeba znaleźć nowe, a być może po prostu chodzi o jakąś zwykłą e, rozmowę z mieszkańcem. E, <laughs> mieszkańcem, może nie tyle mieszkańcem, co właścicielem tego sklepu. Zobaczmy, sklep jest otwarty w każdym razie. My tu mieliśmy okazję już zresztą być wcześniej, ale tej pani chyba nie kojarzymy, albo ja już zdążyłem zapomnieć? Może coś mi się chrzani w sumie, może, może ja po prostu jestem zapominalski tak naprawdę. No dowiemy się
Eleanor?
Oh,
za chwilkę.
Sorry.
<laughs> no need to apologize. How are you, dear?
Oh.
Jak się trzymasz, jeleniu? <laughs> Zawsze kochałem to tłumaczyć w ten sposób.
I'm, um,
Przyzwyczajamy się. I jakoś powolutku.
still just trying to adjust, I think.
Give yourself some time. Change is always hard.
Na cholerę nie pamiętam, czy już ją spotkaliśmy, ale no widocznie tak, musieliśmy z nią rozmawiać. A to nie była ta, co lubiła się przytulać? To chyba była ta, co lubiła się przytulać, co przytuliła nas od razu na dzień dobry.
Uh, is Mac here?
Tak mi się wydaje.
Oh, he was helping me not too long ago. I think he just left. Can't have gotten too far.
Got it. Thanks.
Now, what was I?
O, o. To ona ma jakieś wczesne poziomy Alzheimera, że zapomina rzeczy?
Hmm.
Bo tutaj wyraźnie widać stres i strach. Chciałbym to sprawdzić, ale nie wiem, czy nam poz... O, jednak się cofniemy i zobaczymy.
She looks terrified. I can't leave her like this.
Tak, nie możemy jej opuścić w tym momencie. Chociaż to bardziej, tak naprawdę to bardziej chcę zaspokoić swoją ciekawość w tym momencie niż... Czy mogę sprawdzić, co z nią? O! Dlaczego? Dlaczego? Może muszę podejść od, od strony... Może wejdę za ten, za ladę wejdę. Oczywiście łamię wszelkie przepisy w ten sposób. Come on. Hmm. Dobra, <laughs> cofnijmy trochę, może gra nie ogarnęła w tym momencie, że jesteśmy blisko. A ja bym... O, nie muszę klikać prawym przyciskiem myszki po prostu. On już jest jakby automatycznie włączony. I to nam tutaj... A, to jakieś poważniejsze sprawy chyba. Skoro aż takie... Takie aurowe to się wszystko wydaje. No to zobaczymy, co się tutaj dzieje. Czy to jakaś wizja?
Okay. Time to figure out why she's afraid.
No musimy sprawdzić, czy chodzi o pieniądze. Może chodzi o to, że zapodziała gdzieś pieniążki. Albo nie pamięta numeru kasy.
All my memories are fading. I feel broken.
To jest kwestia jednak Alzheimera, coś mi się wydaje. Wczesnego, skoro ona zapomina i te wspomnienia już od razu... Od wspomnień się zaczęło, że tak powiem, jej, jej przerażenie.
The doctor said I had more time, but everything is becoming so out of order.
Tak, być może ona nawet nie pamięta, co się stało. Być może nawet nie kojarzy. Może zapomniała, jaka tragedia tutaj zdarzyła się w tym mieście nie tak dawno. Eee, zobaczmy. Ja wiem, że jest tabliczka closed. Patrzyłem, czy jeszcze gdzieś po boku coś się znajduje.
If they know about my condition, they'll make me close this place.
Hmm. Ha. To jest trochę disturbing, szczerze mówiąc. Tak zmieniły się te litery. Czy jeszcze coś? Zobaczmy. Tutaj widzieliśmy ten bukiecik. Tutaj tą kasę też widzieliśmy. Tutaj nie wydaje mi się, żeby cokolwiek było w tym miejscu, ale możemy jeszcze spróbować skoczyć tutaj na zaplecze. Do łazienki właściwie. O, proszę bardzo. I mieliśmy, mieliśmy rację, nawet dwie rzeczy są. Co to za obrazek? Sprawdźmy w pierwszej kolejności.
If Riley finds out, she can't find out.
No właśnie, żeby się nie skończyło tak, że ona zapomni o niej, jej twarzy i w ogóle, bo wtedy się dowie tak czy siak. Dobra, mamy telefon, więc zobaczmy, czy telefonem.
Thank you, dear. I'll get started on it right away. Just come by with the check whenever you're free.
O mój Boże, nie podoba mi się to, jak wszystkie te e, dziwne fragmenty wspomnień się zmieniają i, i tam mgła się podnosi, prawdopodobnie sugerująca zapominanie wszystkiego.
Holy shit.
To może się bardzo, bardzo przykro potoczyć, coś czuję. Ale to jest trochę przerażające, że Alex ma aż takie wizje na to wszystko, w jakimś stopniu obrazujące skalę problemu, z którą musi mierzyć się Eleanor.
It's not just that she forgot what she was doing. She's afraid she's forgetting everything. But how can I help her?
No właśnie, to jest dobre pytanie, no bo co możemy zrobić z faktyczną medyczną kondycją, tak? Z, z chorobą de facto umysłu. Co możemy my zrobić? Ja nie jestem pewien, czy jesteśmy w stanie cokolwiek. Możemy ją chwilowo podnieść na duchu, ale jeżeli ona zapomina o rzeczach, no to co my możemy zadziałać? Przyjrzyjmy się jej jeszcze przez chwilę.
How does she hide all of this?
To niewiele nam dodało, szczerze mówiąc. Dobrze, spróbujemy jej pomóc. Nie mam bladego pojęcia, jak to zrobimy.
Forget what you were working on?
<sighs> You could say I'm having a bit of a senior moment.
<laughs> Well, maybe I can help.
<laughs> Tak, już widzę tą opcję do wyboru. Pomyśl mocniej. Skup się na czymś innym, to raczej nie pomoże z tym konkretnym czymś. Może właśnie, po, po kolei sprawdźmy nasze kroki, które wykonaliśmy. Tylko czy my je pamiętamy w ogóle?
Seems like you have a lot going on today. I could help you retrace your steps.
Oh, I don't want to keep you.
No wiesz, to nie jest kwestia tego, że mamy dużo innych zajęć w tym momencie.
Hey, I, I want to help.
No a tam zresztą już jest w tym momencie na skraju chyba jakiegoś załamania, więc... Dobra, czyli musimy, musimy jej pomóc.
Okay. What would Eleanor have done first?
W pierwszej kolejności... Nie, otwarcie sklepu jest na sam koniec, nie? No bo... Tam dolorako się zrobiło. Jesus. Eee, register, tak? Nie wydaje mi się, że to by było pierwsze. Kurczę, to też mi się nie wydaje, żeby było pierwsze. Cholera jasna, ja nie mam bladego pojęcia, co się robi w takich <laughs> sytuacjach pierwsze w sklepie. Zobaczmy, może tutaj coś. Może ona przyszła do pracy i sprawdziła w pierwszej kolejności... Ojej. Telefon? Odebrała w pierwszej kolejności? Mogło tak być. Ale zdjęcie to trochę bez sensu chyba, nie? Chyba telefon.
Did you maybe call someone?
I can't say for sure.
Dobrze, przynajmniej wiedzieć, że to nie jest tak, że od razu nam tutaj zaznaczy ten wybór. Spójrzmy na to zdjęcie.
Did anything happen with Riley?
You don't have to do this. I'll be all right on my own.
Hey, I'm not going anywhere.
Hmm. A może otwarła kasę w pierwszej kolejności? W sumie to jest dużo, dużo możliwości zrobienia rzeczy najpierw. Nie wydaje mi się, że zaczęło się od otwarcia sklepu. Chyba że przyszła i faktycznie otwarła sklep w pierwszej kolejności? A zobaczmy tę lilię.
Did you trim these flowers today?
I don't remember.
Ojej, to jest przykre. Pytanie brzmi, a może właśnie znak, no nie? Może jednak, to trochę...
You must have flipped the sign to open.
I always flip it first thing when I come in.
Okej, no dobra, jak dla mnie to sprawdzenie sklepu byłoby pierwszym pomysłem.
Then I open my mail. Something must have distracted me.
To pewnie był telefon.
Better. We can do this.
Jeżeli coś ją nagle zawró- jakby skupiło jej uwagę, to wydaje mi się, że to musiał być telefon. Ona sobie tutaj siedziała, ogarniała sobie rzeczy i coś ją rozkojarzyło. To musiał być telefon. Jakby to, to, to mi przychodzi do głowy.
Could a phone call have distracted you?
Yes. I got a call first thing in the morning.
Dobrze.
But I can't think who it was.
No to mi się wydaje, że to była Riley w takim razie.
Maybe we can find something to remind you.
A w ogóle to nie zwróciłem na to uwagi, ale ten telefon też się zmienił w starszy telefon. Przecież to był, to nawet był inny telefon, więc...
Could it have been Riley who called?
I think that's right. She called to tell me about a new order. <sighs> Goodness, what was the order for?
Lilie prawdopodobnie, bo tylko to nam było, <laughs> tylko to było wyświetlane. Ale dobrze, Riley się pojawiła. Więc idziemy do lilijek w takim wypadku. A na samym końcu register? Trochę dziwne w sumie, ale no dobra, może i tak. Albo nabiła na kasie, że sprzedała to. Zobaczmy, tu są te lilie, one wyglądają... Ale one są...
Rush order. This must be what Riley came in for.
Rush order, okej. A tak, zawsze klikam to read, ale to jest tylko po prostu pokazanie tego, co jest napisane w grze.
I think that order might have been for these lilies.
Of course. Riley helped me pick them out before she left.
Now we just have to figure out who ordered them.
Ale z drugiej strony tak, jeżeli ona traci pamięć, no to jest potencjał na to, żeby jacyś ludzie chcieli przyjść i ją po prostu wykorzystać w związku z tym na pieniądze ją oszukać. Pervols zamiast flowers. A co tutaj było w sumie? Esm anoi ecessotelim dei. Ha. Nie mam żadnego pojęcia. Musimy potem się przyjrzeć, jak już wszystko naprawimy, co tam w ogóle jest napisane. W każdym razie register wydaje mi się być no po prostu końcem. Nabiła na kasie po prostu sprzedaż.
The check for the lilies would be in here, right? That could tell us who bought them.
Should.
Mister Jedediah Lucan. Huh.
A, czyli Jet kupił. Standing basket. Okej, czyli w stojącym po prostu koszyczku. osiemdziesiąt dziewięć dolców tam było.
Looks like the lilies are for Jed.
That's right. Riley dropped off an order for Jed.
Nie, mgła się uniosła. Pomogliśmy kobiecie chociaż trochę.
I knew you'd figure it out.
I couldn't have done it without you. Seriously, Alex, you're a godsend.
No powiedzmy, przez Alex jednak nie żyje brat. Znaczy, z drugiej strony, gdyby nie było Alex, dziecko poszłoby i tak w te góry.
Jed must be hosting some event. I wonder why he wants lilies, though. They're traditionally for funerals.
God.
A, no tak, ona nie pamięta.
She doesn't remember.
Nie wiem, czy chcemy jej to mówić w tym momencie. Nie, no ale... Dobra, ja się postawię teraz na miejscu tej kobiety, tak? Jeżeli ja byłbym w takiej sytuacji, pomijając, że byłbym przerażony absolutnie i nie wiem, co bym robił, to ja bym nie chciał, żeby, żeby ludzie mi nie mówili rzeczy, bo i tak zapomnę. Więc jakkolwiek rozumiem, że ktoś z was może pomyśleć, że to jest okrutne, że o tym powiemy, to, to damy jej, damy jej znać. Niech, niech wie, co się dzieje w świecie, no. Nie możemy po prostu uznać, że jest po sprawie i, i tyle.
They were... They were for Gabe's wake.
Gabe's wake.
To prawda, możemy jej, no właśnie, trochę teraz... Ale no musiała się dowiedzieć, moim zdaniem.
Gabe's wake. I missed it.
Oj.
Alex, I'm I'm so sorry.
Hey, it's, um...
Excuse me.
Ja wciąż uważam, że to była dobra decyzja, ale też wiem, że to była straszna decyzja, tak powiem.
Okay, that sucked.
Natomiast, no...
But at least I told her the truth.
So many seats, so little time. To był napis na górze. Mały, słodki żarcik słowny. Spójrzmy na te maile jeszcze.
I hope it's good news.
Uuu, to jest ze szpitalu. Dobrze by było to faktycznie przeczytać. Mam nadzieję, że ona to zrobi. Chociaż teraz jak ona się tam schowała, to cholera wie. Ja nie chcę... Boję się, że coś się jej stanie. Widzę, że tu jest jeszcze jakiś ten.
That poor young man. How did I forget?
I'm so sorry, Eleanor. She's really hurting, but I didn't want to lie to her.
No nie powiedzielibyśmy my, to powiedziałby ktoś inny. To jest, to i tak by to zostało zauważone, tak to przynajmniej... Tak to przynajmniej wiecie.
Oh God, they're multiplying.
Wie od razu. <laughs> Faktycznie, są dwa, chyba był jeden wcześniej, nie? Tam był też przy... Gdzie? Tam jest jeden, proszę bardzo, dalej w tych okularkach. A tu jest jakiś t-shirt i to czerwony. Chomp Bot Battle, Robo Battle.
What do you want? You want to make fun of me too, like those other jock assholes?
A.
What? No. I, you made us to kill a robot and won a fucking contest. That's...
First of all, we got third place, and anyway, he's not a robot. Technically, he's... Ugh, God. Way to take the bait, Rye.
Już Mac kiedyś był najwidoczniej nie najgorszym człowiekiem.
You know what? Fuck those pricks. You rule. And I would really like to see your robot. If you want to show me.
A. Szkoda, że potem troszkę mu odwaliło jednak, jeżeli chodzi o jego zachowanie. Ale najwidoczniej wiecie, jak to jest. W każdym człowieku siedzi jakaś historia, jakieś emocje i jakieś zdarzenia, które miały miejsce w jego życiu. I najwyraźniej nie wszystkie zdarzenia w życiu Maca były po prostu złe. Ostatecznie ta y, Riley z jakiegoś powodu z nim była. To, że teraz nie jest, to inna kwestia.
Eleanor said Mac is nearby. I don't see him here. Maybe at the bridge?
Pójdziemy sobie na ten mostek w takim wypadku, ale mnie zastanawia coś innego. Tutaj dużo można pozwiedzać, mam wrażenie. Jest bardzo dużo otwarty świat w gruncie rzeczy. To jest ciekawe w sumie, ale zobaczmy, dostaliśmy jakieś wiadomości.
Czy ktokolwiek ma jakąkolwiek poradę, jak tresować przybłędy koty? Znalazłam tego tutaj słodziaka w moim, moim koszu, ale jest całkiem szalony. A więc to jest całkiem duży kot. A to nie jest jakiś kurna tygrys po prostu? To jest ten, to jest lew, to jest lwiątko. Na litość boską. E, bądź bardzo ostrożna, mogą być bardzo agresywne, kiedy się, kiedy czują się zagrożone. E, zostaw otwarte drzwi, może wyjdzie samo z siebie. A jeśli jest pod moim łóżkiem, to może miotła? Ja wzywam ten pomoc ze zwierzętami jakąś, jakieś służby. No nie dziwię się. A ten, miałem wrażenie, że to już wcześniej było, ale najwyraźniej e, cokolwiek to jest, wygląda jakby miało ich wszystkich pokonać. Cicho tam. No tak, e, tutaj widzę, że praca nad larpem trwa w najlepsze. Coś ciekawego jeszcze jest. Nie możemy być bardziej podekscytowani, żeby ogłosić nową twarz, która będzie dołączać do naszego, naszej społeczności niedługo. Wszyscy powitajcie Jacka Stevensa, który będzie, który przejmie restaurację tą obok parku. Czołem wszystkim. Jestem podekscytowany, że mogę z wami służyć. Witaj w Haven. Dobrze cię mieć z nami. Wpadnij kiedykolwiek masz, jeśli byś czegoś potrzebował. To pułapka! <laughs> Mam nadzieję, że Jet tam go nie zamorduje. Steph do nas napisała. Steph, co tam ciekawego słychać? Ehm... Hej, to właściwie my napisaliśmy do... St- Nie. Zaraz, ja zawsze się mylę tutaj. Dobra, my jesteśmy na niebiesko oczywiście. Hej Steph, a właściwie hej, widziałam, co zrobiłaś z LARPem, dzięki ci bardzo. Oczywiście, wydaje mi się, że Ethan, Ethanowi się bardzo to spodoba. A co my zrobiliśmy z LARPem? Cholera, nie mam pojęcia znowu. Ja, ja chyba jestem trochę jak ta Eleanor, zaczynam się stresować w tym momencie. Eee, dobrze, idziemy, idziemy jeszcze raz gdzie? Musimy poszukać Maka. On może być przy moście. Most jest tam? Jeśli dobrze wi- Nie, czekaj, tam jest nie most. Tam jest nie most. Świetne zdanie, muszę powiedzieć. Most jest tutaj. Tak coś mi właśnie nie grało, że tak daleko byłby most. Na szczęście wiemy, że zdążyłem się zorientować. O, jeszcze Eleanor nas napisała. Alex, naprawdę bardzo mi przykro z powodu tego, co stało się wcześniej, ale naprawdę doceniam też twoją pomoc. Po prostu uderzyło mi to we mnie bardzo mocno. Nie przepraszaj, to jest ciężkie dla nas, ciężka sytuacja dla nas wszystkich. Szkoda, że nie mamy opcji, yy, brakuje mi właśnie takiej opcji, żebyśmy to my mogli wybrać odpowiedź. Ale to by dopiero było super, nie? W sensie, że te es em esy byłyby takie bardziej interaktywne wtedy i mogłyby też decydować o różnych rzeczach. Nie wiem, jak Steins Gate mi się kojarzy, jeśli mieliście okazję czytać visual novel, to tam właśnie było, chociaż tam nie było to oczywisty sposób zrobione, to tam można było odpowiadać na es em esy, które się otrzymywało na komórce i w ogóle komórka była dosyć ważnym elementem e, działania. Mac tu jest i ma fiolet wokół siebie, co sugeruje nam, chyba to był strach.
So fucked.
Can't hide from me forever, Mac.
To jest strach.
Więc zobaczymy, co on nam tutaj ciekawe. Spójrzmy najpierw na niego.
Time to get the truth.
Ja bałem się, że to nie będzie łatwa rozmowa, ale zobaczmy, co się tutaj wydarzy.
Mac,
Alex. Look, it's not a good time.
you owe me an explanation about what happened to Gabe.
What? Costing me my girlfriend wasn't enough for you? Now you're gonna accuse me of killing Gabe too?
Będziemy lekko, uderzymy w to lekko najpierw.
Get it. He died on your shift and you're freaked, but you have to come clean.
Please. There's nothing I can tell you.
Mac, come on.
To, to nie jest... To zdanie wciąż sugeruje, że coś jest do powiedzenia, tylko być może trudne do powiedzenia.
He's my big brother.
I can't.
Something definitely has him scared. Maybe if I could tap into his fear, I could get to the truth.
To zawsze jest trochę niebezpieczne, Alex. Pamiętaj, że ten strach dotyka też ciebie. No ale nie sądzę, że będziemy mieli inną możliwość.
I just need to find something I could use to push him over the edge.
Ale dosłownie musimy coś znaleźć w tym momencie? Musimy porozmawiać z Riley o strachu Maka. Interesujące.
Everyone's out to get me. Alex, Ryan, even Riley. Fuck!
Even Riley? Did something happen with her?
Hmm. Na pewno coś tam się musiało wydarzyć. Przecież oni zerwali ze sobą, ona pewnie też ma jakieś pretensje do niego. Ale gdzie do cholery jest Riley, to ja nie mam pojęcia. Musimy jej po prostu poszukać chyba. Więc to też postaramy się zrobić.
How's your progress in Moondrop Ranch? Did you buy your chicken coop?
Czy to jest nawiązanie do Stardew Valley?
No, I couldn't. I spent too much money romancing Lumberjack.
To jest nawiązanie do Stardew Valley totalnie. Okej, czemu nie? Dobra gra, warto do niej się odnosić. No i nie możemy wejść na drogę, co ciekawe. Czyli ta, to jest tylko takie złudzenie, że tutaj wszystko można eksplorować, ale no dobra, i tak jest duży teren do eksploracji. Szukamy w każdym razie Riley. Eee, Bench Girl. Sprawdźmy jej emocje. Chyba, o, taki, taki jasno-niebieski.
Oh.
It's that guy's sister. I feel so bad for her.
Getting sick of people feeling bad for me.
A, no tak. Czyli to jest jakieś współczucie? Sadness? Jakiś smutek po prostu? Hiker Woman?
Why should one accident close all the trails?
A tak, to ta kobieta, co nie ma za grosz empatii w sobie.
What a wasted vacation.
Co my tutaj jeszcze mamy? Gdzie jest Riley do cholery? To jest kolejny miner.
Man, these overnight shifts really take it out of me. Yeah.
Poszukajmy jej. Może gdzieś się tutaj chowa.
The park looks fun to explore.
No właśnie, może jak już tutaj przyszliśmy, to...
I used to babysit Ethan when he was little.
Czy to jest Jet niby?
This whole thing is so horrible.
At least back then, the only people dying in mining accidents were miners.
To wciąż straszna sprawa, żeby nie było.
I always figured mining was dangerous, but damn.
Dedykowane pamięci ośmiu górników zabitych w e, zawaleniu się kopalni Teller w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku. E, niezapomnieni. Nigdy nie będą zapomnieni. Może tak nawet to sobie trochę po swojemu przetłumaczymy.
It's rough. Didn't talk to her. Wasn't really sure what to say.
Ten koleś w okularach, co tutaj masz ciekawego do powiedzenia? Znowu jakieś współczucie?
Nothing I can do for Ethan. I feel so useless.
I've been there.
No, ale ludzie chcą mu pomóc, to bardzo fajnie. To jednak no, dobrze to świadczy o nich. Birdwatcher! Co tam?
Where are you hiding, my feathered friend? Please, I need you.
To
Is she looking for a bird?
nie jest najważniejsza rzecz tutaj.
Maybe I'll keep...
Oh, sorry.
You're fine. Cool binoculars.
Babeczka szuka
You bird watching?
po prostu ptaków.
Yeah, I'm trying to win a contest.
Oh. Good luck.
Thanks. Oh, sorry.
You're fine.
Zastanawiam się, co ona przeprasza, ale okej.
Feels so weird to be preparing for a celebration.
Nie wiem, czy nam się faktycznie uda znaleźć te ptaki w takim razie. Co to za plakietka?
Sorry about leveling all your mountains. Here's a bench.
To jest ławka, którą przygotował Typhon. No to naprawdę się postarali. Nie ma co ukrywać. A te buteleczki tutaj? Co, ktoś nie sprząta?
I haven't been a bartender long, but I'm pretty sure these are supposed to stay in the bar.
No to przeszkodzimy komuś w... Przeszkodzimy komuś w pikniku.
You're writing a novel?
What if I die tomorrow? Just like that guy.
Jezus, ludzie mają przemyślenia.
What have I done with my life?
I don't have any easy answers for that.
Babe,
Tam jest jakaś rzeźba jeszcze w drzewie, żeby było ciekawiej.
This is cool. In a Wicker Man sort of way.
Nie no, w sumie to jest całkiem cool. To zdecydowanie fajnie wygląda też z boku, nie ma co ukrywać. Pogadajmy jeszcze z kolesiem, który trzyma, czy pogadajmy.
This is awful. He was so young.
Poczujmy emocje. O, Ethan tam jest!
Must be reading about Gabe.
Z Ethanem to ja bym chciał pogadać, tylko trochę się boję tej rozmowy, szczerze mówiąc. On jest wściekły.
Everyone needs to stop telling me it's okay. It's not.
Fuck. Losing Gabe's been hard enough for a supposed grown-up like me. But for Ethan.
Nowa linijka dialogowa odblokowana. Ciekawe. Pogadajmy z Ethanem.
Hey, buddy.
Hey, Alex.
Co by tutaj wybrać? You okay, want to talk? Zapytajmy, czy wszystko w porządku.
Are you doing okay?
I'm fine.
Nie wygląda na to.
Okay. Definitely not fine.
Możemy jeszcze pogadać.
I'm here for you whenever you need me.
Czy teraz się pojawi coś nowego?
Everyone needs to stop telling me it's okay. It's not.
Akurat nie zmienia za dużo. A tu kolejna rzeźba w drzewie. Ciekawe. Widzę, że ludziom się spodobała. To jakieś rybki skakujące z wody. Bardzo ładna zresztą rzeźba, nie ma co ukrywać. E, ale my nie rzeźby poszukujemy w tym momencie, tylko czegoś innego. A mianowicie poszukujemy e, Riley, jeśli się nie mylę. Czy tutaj mogę do góry wyskoczyć? Nie, niestety. No dobra, są kajaki, bardzo fajnie. To wciąż nie jest nasz cel poszukiwania. Moi drodzy, my tą Riley to znajdziemy sobie w kolejnym odcinku. Ja wam ślicznie dziękuję za to, że oglądaliście ten razem ze mną i mam nadzieję, że dołączycie do mnie też właśnie w kolejnym. Jak zwykle, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, zasubskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie, zawsze mnie to bardzo cieszy. Dzięki wielkie, że byliście ze mną i do usłyszenia niedługo. Hej!